Elo, cześć, siemanko, z tej strony Aspak.pl. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jak zdobyć nową lotnię w nowym evencie. Zapraszam do oglądania. Okej, jak wiecie, wyszła dziś aktualizacja, w której będzie event Travisa Scotta. Była duża aktualizacja. W nim też Fortnite powiedział, że można zdobyć nową lotnię i dwa ekrany wczytywania i inne zadania. Dziś wam powiem, jak zdobyć lotnię, bo tą lotnię trzeba zdobyć tak, że trzeba być na tym evencie. I tak wygląda ta lotnia, możecie zobaczyć. Bardzo fajnie. A ja już się z wami żegnam. Łapkujcie, subskrybujcie, siema.